Zaraz będzie premiera, więc tu będzie sporo ludzi się kręcić.
Myślę, że wszyscy goście, którzy dzisiaj chcieli przyjść, to już się tutaj zgromadzili, więc zaczniemy tutaj. Ja krótkie wprowadzenie rozpocznę, kilka słów będzie też artystki. Bardzo serdecznie wszystkich witam, dziękujemy za przybycie i otwieramy wystawę pani Małgorzaty Mizery-Króliszewskiej. Wystawa ta jest jak gdyby związana z dwoma wydarzeniami, z dwoma imprezami, wydarzeniami artystycznymi. Z jednej strony jest w programie Festiwalu Dialogu Czterech Kultur i wydaje mi się, że wystawa ta jest jak najbardziej na swoim miejscu. Dlatego, że Festiwal Dialogu Czterech Kultur, jak sama nazwa wskazuje, ideą festiwalu jest połączenie, pokazanie zderzenia kultur, różnic, podobieństw kulturowych. Natomiast sama wystawa inspirowana jest pobytem w Londynie artystki. Zatem odnaleźć w niej można właśnie wiele takiej multikulturowej atmosfery, różnorodności. Drugą kwestią, o której chciałam powiedzieć, jest to, że Obrazy, które tutaj są zgromadzone, brały udział w konkursie organizowanym przez Galerię Adi Art. Konkurs nazywał się, jest pod tytułem Artysta i jego dzieło 2006. I pani Małgorzata zajęła trzecie miejsce i serdecznie jej tego gratulujemy. Brawo. Jeżeli chodzi o konkurs, do finału zakwalifikowało się 44 prace artystów z Polski, Szwecji i Włoch. Spośród prac wyłoniono właśnie laureatów. Tutaj mamy laureatkę panią Małgorzatę. W skład jury wchodziła również międzynarodowa, że tak powiem, obsada: pan Wiesław Garboliński, Rosław Szabó, pan Vico Calabro z Włoch, Stasys Mostauskis z Litwy i Pedro Diego de Rivera z Meksyku. Może jeszcze kilka słów o pani Małgosi. Pani Małgorzata jest absolwentką Wydziału Artystycznego na Wyższej Szkole Pedagogicznej. Specjalizację zrobiła w pracowni profesora Mariana Jeżewskiego, natomiast dyplom obroniła pracą Łóżko w 2002 roku. Otrzymała również stypendium w 2003 roku, stypendium artystyczne przydzielone przez prezydenta Częstochowy. Warto też chyba wspomnieć, że artystka prócz pasji malarskich interesuje się również filmem, jak i fotografią. Dzisiaj poznamy ją od strony tej duszy malarskiej. Być może będzie jeszcze okazja, żebyśmy zobaczyli pracę z innych rejonów sztuki. Natomiast dzisiaj zapraszamy na ucztę malarską. Zapraszamy też na poczęstunek i na lampkę wina. A teraz oddaję głos już najważniejszej osobie dzisiejszego dnia. Opowie nam o inspiracjach i o tym, jakie jest przesłanie. Może takie najtrudniejsze pytania, co <laughs> chciał powiedzieć artysta, prawda? Więc oddaję głos.
Dziękuję bardzo, Magdo. Składam podziękowania na Twoje ręce dla Galerii Adi Art za zorganizowanie tej wystawy. Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Wiem, że dzisiaj w Łodzi się dzieje dużo imprez równocześnie, więc cieszę się, że mogli Państwo tutaj, zechcieli Państwo tutaj przyjść na tę wystawę moją, na wernisaż. Prezentowane prace tutaj dzisiaj, właściwie główną osią prezentowanych prac to są te rysunki, które tutaj są za mną, tam jeszcze na dole są cztery, które powstawały podczas mojego pobytu w Londynie. Wraz z mężem mieliśmy taką miłą przyjemność spędzić tam rok czasu i muszę powiedzieć, że jest to miasto bardzo inspirujące, mieszanka kultur, ludzi, które się tam spotyka, jakoś tak wpływają na człowieka pobudzająco. No i stąd właśnie tutaj wynik tych fascynacji. Inspiracją byli przede wszystkim ludzie, którzy tam przyjeżdżają z różnych zakątków ziemi. Prace powstały na podkładach z gazet, które są wydawane w Londynie i one są też wydawane w różnych językach świata. Tam. Technika użyta również odpowiada takiemu wrażeniowemu, szybkiemu postrzeganiu świata. Są to takie jakby kolaże, jest strony z pamiętnika. Jeśli chodzi o inspirację, czy o to, co Magda pytałaś, co artysta chciał przez to powiedzieć, ja zawsze mówię, że ja nie lubię takich pytań, to znaczy ja lubię najpierw wysłuchać, jak odbiorca to odebrał, to znaczy to jest bardzo zawsze zaskakujące i ciekawe. Jeżeli mam taką przyjemność kontaktu w czasie wernisaży z odbiorcami i podchodzą do mnie ludzie i mówią, a mnie się to kojarzy tak, a w ogóle z drugiej osobie zupełnie inaczej, właściwie o 100% inaczej. Także ja zostawiam Państwu tutaj odbiór, a ja tutaj cały czas jestem, jeżeli ktoś chciałby mnie o coś spytać, to posłużę swoją osobą. No i zapraszam również na poczęstunek. Dziękuję bardzo.
Zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy <laughs> do bufetu.
Tak,
Bardzo się
Tak, bardzo mi się podoba i bardzo lubię takie rzeczy, także z przyjemnością sobie obejrzę.
Cieszę się.
Się zorientowałam, bo to
Linka.
W Londynie.
też w Londynie zrozumiałam w Nowym Jorku, mówię, kurczę blade, nic z tego.
Nie no.
Ale stypendium, tak.
Nie no, takie stypendium, takie żeby <laughs> rodzinny budżet <laughs> wspomóc. Takie stypendium.